Kościół pod wezwaniem świętego Floriana i świętej Katarzyny w Gołębiu na Lubelszczyźnie. Wybudowana w latach tysiąc sześćset dwadzieścia osiem do tysiąc sześćset trzydzieści osiem świątynia należy do wybitnych przykładów sztuki manierystycznej. Jest to budowla jednonawowa z półkoliście zamkniętym prezbiterium. Dwie wieże od frontu zostały dobudowane w połowie dziewiętnastego wieku. Zdobienia portalu głównego nawiązują do warsztatu pińczowskiego, ukształtowanego na motywach twórczości Santi Gucciego. W świątyni widoczne są silne wpływy niderlandzkie w kontrastowym łączeniu czerwonych ceglanych, nieotynkowanych ścian z bielą detalu oraz stosowaniu ornamentu okuciowego. Znajdujący się w sąsiedztwie kościoła domek loretański z pierwszej połowy siedemnastego wieku jest jedną z najpiękniejszych replik Świętego Domu Santa Casa w Loreto we Włoszech. Fundatorem kościoła oraz domku był kanclerz wielki koronny Jerzy Ossoliński.